Dawniej dorobek swojego życia zakopywano w słoiku w ogródku. Dziś majątek znajduje się w internecie. Nasuwa się zatem myśl, co dzieje się z naszymi pieniędzmi, kiedy ich nie widzimy? Na to i wiele innych pytań odpowie dzisiaj prezes zarządu banku I N G, pani Małgorzata Kołakowska. Zapraszam. czwartego grudnia odbył się wykład inauguracyjny Studenckiej Akademii Biznesu, zrealizowany przez trzy najaktywniejsze organizacje Szkoły Głównej Handlowej: GoodWill, S K N Konsultingu oraz C E M S Club Warszawa. Podczas wykładu zostały zaprezentowane innowacyjne rozwiązania wypracowane przez bank I N G oraz najciekawsze i zarazem najtrudniejsze projekty. Po wykładzie odbyła się sesja pytań i odpowiedzi, w której każdy mógł wziąć udział.
Studencka Akademia Biznesu to projekt, który ma charakter cyklicznych spotkań z czołowymi przedstawicielami świata biznesu, polityki oraz dyplomacji. Jesteśmy trzema różnymi grupami studenckimi, które aktywnie działają na S G H i zajmują się tworzeniem podobnych projektów. Warto więc połączyć siły i pokazać również innym organizacjom, że dobrze jest czasem zrobić coś razem, bo jak się okazuje, może z tego wyjść zupełnie fajna inicjatywa.
Na ten rok akademicki zaplanowane były trzy spotkania. Kolejne odbędzie się w marcu. Konwencja na pewno zostanie em, taka jak teraz, czyli wykłady. Z pewnością będziemy ją próbować rozwinąć, ale to jak na razie jest jeszcze tajemnicą.
Po prelekcji pani prezes otrzymała niebanalny upominek, jakim jest bluza S G H.
No moim zdaniem to bardzo dobra inicjatywa, dlatego że daje szansę studentom, studentom kontaktu z osobami, które są aktywne w różnych branżach, w różnych biznesach. To szansa na zadanie pytań, które nurtują, to szansa na poznanie specyfiki różnych dziedzin gospodarki. Myślę, że dosyć unikalna sposobność na to, na to, żeby pogłębić swoją wiedzę inaczej.
Czy przestawienie klienta na bankowość elektroniczną w przyszłości będzie bezpieczne?
Znaczy, musimy pamiętać, że klient w dużej mierze już jest przestawiony na bankowość elektroniczną, tylko w różny sposób z niej korzysta i oczywiście to jest bezpieczne i banki starają się stworzyć takie warunki, aby to bezpieczeństwo stale rosło.
Już za nami wykład inauguracyjny Studenckiej Akademii Biznesu. Mark Twain powiedział kiedyś: bankier to ktoś, kto pożycza ci parasol, kiedy świeci słońce, a chce go z powrotem w chwili, gdy zaczyna padać deszcz. Krzysztof Smoleń, S G H T V.